Jako że pierwszy film z glitchami dosyć się wam spodobał, czas najwyższy, aby zrobić drugi. Cześć, ja jestem aVe Rogal i zapraszam was do oglądania drugiej części 10 glitchy, które zniszczyły Dead by Daylight. Zaczynamy od miejsca 10, na którym znajduje się Spirit. Jak na pewno wiecie, Spirit jako swoją główną moc posiada Phase'a. Co ciekawe, istnieje z nim glitch, który działa na tej samej zasadzie jak Space Hillbilly. Sky Spirit, bo tak najczęściej nazywają go gracze, to glitch, który umożliwia Spirit wchodzenie na różne niedostępne normalnie miejsca w grze. Tak samo jak w przypadku Hillbilly'ego, aby w ogóle wykonać tego glitcha, potrzebne są dwa addony przyspieszające prędkość Phase'a, czyli czapka oraz pierścień. I tak naprawdę nie wiem, czy glitch ten znajduje się jeszcze w grze, bo od ostatniego filmu z nim związanego minęło już kilka miesięcy, a poza tym sam wielokrotnie próbowałem go wykonać, ale bez pozytywnego skutku. Przejdźmy do miejsca 9, na którym umieściłem Hag. Jeżeli zacząłem już temat dostawania się na różne niedostępne normalnie miejsca w grze, muszę wspomnieć tutaj o glitchu dotyczącym Hag. Dzięki jednemu z jej addonów, a dokładniej tej rączce, pułapki Hagi posiadają kolizję. Gdy ocalały aktywuje pułapkę, a następnie na nią wejdzie, zacznie się kręcić, aż w końcu wyleci w powietrze. I teraz tak naprawdę mamy dwa scenariusze. Gdy udamy się na otwartą przestrzeń, ocalały potrafi polecieć tak wysoko, że dosłownie zniknie z mapy. I co dziwne, pomimo tego, że ocalały według gry będzie uznawany jako martwy, killer nadal zmuszony jest do dalszego pozostawania w grze. Ciekawiej robi się, gdy udamy się na mapy zamknięte, bo wtedy mamy o wiele więcej opcji. Przykładowo na Eyrie of Crows możemy dostać się na gena, a na RPD na trzecie piętro. Całe szczęście nie ma praktycznie żadnej opcji, żeby wykorzystać go na publicznych meczach, dlatego znajduje się na 9. miejscu. Na miejscu 8 znajduje się glitch dotyczący kucania. Crouch Tech, bo tak został on nazwany, to glitch, który w prosty sposób może pomóc nam minimalnie w grach przeciwko zasięgowym killerom, takim jak na przykład Huntress. Aby go wykonać, wystarczy użyć jednej z dostępnych emotek oraz chwilę później kucnąć. Dzięki temu, mimo że w animacji nadal będziemy stali, nasze hitboxy przeniosą się tak, jakbyśmy faktycznie kucali. No i z racji tego, że zabójca zauważy, że nadal stoimy, będzie celował w górną część ciała, podczas gdy nasze hitboxy będą tak naprawdę niżej, to oczywiście spowoduje, że nie zostaniemy trafieni. Przejdźmy do miejsca 7, na którym umieściłem przedmioty. Ponownie wracamy do glitchy dotyczących dostawania się w dziwne miejsca. Tym razem, aby wystrzelić się w powietrze, potrzebny był przedmiot oraz dwóch ocalałych. Gdy jeden ocalały upuścił przedmiot, a drugi w tym samym momencie wbiegł na niego, ocalały, który znajdował się na górze, został wystrzeliwany w powietrze. Pozwalało to w dosyć prosty sposób dostać się na struktury normalnie niedostępne dla graczy, takie jak na przykład dach Shacka. I tak oto przechodzimy do miejsca 6 i niewidzialnych hitboxów. Niewidzialne hitboxy to z pewnością jeden z najpopularniejszych i najprostszych glitchy, które były w grze. Jak sama nazwa na to wskazuje, glitch ten sprawiał, że w niektórych miejscach na mapie pojawiały się niewidzialne ściany, które uniemożliwiały killerom przemieszczanie się. Przykładem takiej mapy jest Eyrie of Crows. Jak widać, ocalali mogą swobodnie chodzić po schodach, w przeciwieństwie do killera. Tworzyło to dla ocalałych bezpieczną strefę, w której byli całkowicie odseparowani od killera, co uniemożliwiało mu uderzenie ocalałego, czy nawet podniesienie go z ziemi. Z tego powodu Eyrie of Crows zostało usunięte z gry na kilka tygodni. Na miejscu piątym znajduje się Wesker. Glitch, o którym mowa, to jeden z najświeższych punktów, które dzisiaj omówimy. Tak jak zawsze z każdym większym update'em, oprócz nowej zawartości, do gry zostają dodane glitche. Tak było też w tym przypadku i wraz z wejściem chapteru End Transmission do gry został dodany dosyć mocny glitch. Po tym jak Wesker przeskoczył zrzuconą paletę za pomocą swojego M2, jego model zamarzał i stał w miejscu w przeciwieństwie do gracza, który poruszał się po mapie, będąc niewidzialnym dla ocalałych. Na szczęście w momencie, kiedy Wesker uderzył ocalałego, wszystko wracało do normy, a killer był z powrotem widzialny dla ocalałych. Jako ciekawostkę dodam, że pomimo tego, że Wesker dostał kill switcha, czyli po prostu został wyłączony z gry, nadal można było nim grać, co utworzyło mema w społeczności mówiącego o tym, że kill switch dostał kill switcha. I tak oto przechodzimy do miejsca czwartego i perków ocalałych na killerze. Jest to pierwszy glitch na tej liście, który pochodzi ze starego DBD. 20 grudnia 2016 roku, z racji tego, że zbliżały się święta, Behavior postanowiło wysłać całą swoją ekipę na odpoczynek. Niestety właśnie wtedy Admiral Bahru postanowił, że podzieli się ze swoimi widzami jednym z najgorszych glitchy w historii DBD. W skrócie, pozwalał on na wyposażenie perków ocalałych na killerach. Przykładowo, killer mógł sobie wyposażyć Bonda, czyli perka, który pozwala ocalałym na widzenie aury teammateów w odległości 36 metrów od ich lokalizacji. Jak można się domyśleć, dosyć mocno ułatwiało to rozgrywkę killerom, a zwłaszcza tym bez heartbeatu, takim jak Myers czy Widmo. Na miejscu trzecim znajduje się stakowanie perków. Dokładnie w tym samym czasie i przez tego samego twórcę zostało upublicznione kilka innych glitchów. Kolejnym z nich było stakowanie się perków. Jak można się domyśleć, polegało ono na wyposażeniu tego samego perka 4 razy. Przykładowo 4 Shadowborny, które bardzo mocno rozszerzały FOVA, 4 Agitation, które ułatwiały niesienie surwów, 4 Play with Your Food, 4 Sabotury, które sprawiały wcześniej, że toolboxy się praktycznie w ogóle nie zużywały, czy 4 Sprint Bursty, dzięki którym surf biegł z prędkością 150% przez 12 sekund. Oprócz tego istniał też glitch, który pozwalał killerom wyposażać inne moce, ale o tym wypowiedziałem się już w pierwszej części, do której zapraszam. Przejdźmy do miejsca drugiego, którym jest One Tap Gen. Na pewno jako killer narzekacie, że ocalali robią geny zbyt szybko, co uniemożliwia wam wygranie gry. Co powiecie na to, że w starym DBD istniał glitch, który pozwalał ocalałym na robienie generatorów dosłownie jednym dotknięciem? Aby go zrobić, potrzebowaliśmy self-care'a, dzięki któremu następnie musieliśmy się uleczyć w 99%. Potem wystarczyło podejść do jakiegokolwiek generatora i zacząć spamić E1. I tak oto można było ukończyć naprawę generatora dosłownie w kilka sekund. I tak oto doszliśmy do miejsca pierwszego, na którym znajduje się F11. F11 to z pewnością jeden z najprostszych, a zarazem najdziwniejszych glitchy, które są albo były w grze. Jak sama nazwa wskazuje, glitch ten polega na spamieniu F11, co sprawia, że nasza gra będzie zmieniać się z pełnego ekranu do pełnego ekranu w oknie. Teraz przejdźmy do najlepszego, czyli do tego, na co ten glitch pozwala. Po stronie killerów może zaoszczędzić wam sporo nerwów i stresu, bo chroni was m.in. przed flashlight save'em, pallet save'em czy decisive strike'iem. Po stronie ocalałych jest jeszcze lepiej. Po pierwsze, można unikać mocy killerów, na przykład toporków huntreski, czy przebiegać przez trapy trapera. Jakby tego było mało, poprzez wciskanie F11 killer nie ma możliwości podniesienia ocalałego z ziemi. Już wydaje się wam to OP, to co powiecie, że Możecie trzymać killera jako zakładnika w grze poprzez wciskanie wcześniej wspomnianego przycisku na endgame kolapsie. W skrócie, glitch bardzo dobry po obu stronach i chyba jeden z najsilniejszych, jakie kiedykolwiek były w grze. I tak właściwie nie wiadomo, ile on już jest w DBD i na jak długo w nim zostanie, no bo co zrobi z tym Behavior? Da kill switcha F11?
Nara.